Mamy Forda S-Maxa 2006 rok, 2.0 benzyna i dzisiaj będziemy wyciągać zbiornik paliwa. Problem jest taki, że od czasu do czasu samochód nie odpala. Zrobiłem diagnozę, szukałem problemu i okazało się, że pompa paliwowa nie działa. Ciekawie jest, bo jeżeli się wejdzie pod samochód w ten sposób lub drugi, czy to z boku, czy z tyłu, zależy jak ci wygodniej, to tutaj znajdujesz zieloną kostkę. Ona będzie tak, albo będzie gdzieś tam przypięta, jakkolwiek zielona. Ona podaje, tutaj akurat jest przejście kabli, dwa kable to jest zasilanie pompy paliwowej, dwa kable to wskaźnik poziomu paliwa. Co zauważyłem? Ostatnio nie chciał mi odpalić pompa paliwowa, już chciałem ściągać bak. Poruszałem tym kablem do przodu, do tyłu i powiem Wam szczerze, pomogło. Więc zanim, jeżeli jesteście awaryjna sytuacja, poruszajcie kablem do przodu, do tyłu. Już 3 razy tak zrobiłem i do tej pory zawsze pomagało. Jakkolwiek dzisiaj nadszedł czas, żeby ściągnąć zbiornik paliwa. Jedyne dojście do pompy paliwowej jest po ściągnięciu baku w dół. W tym modelu niestety nie ma dostępu od góry, żeby dojść bez ściągania baku, więc trzeba ściągnąć bak. Pokażę, jak to zrobić. W pierwszej kolejności ściągamy osłonę. Kilka śrubek, 5 śrubek. Następnie są dwa mocowania, jedno tutaj, drugie jest schowane pod tym, które jest mocowane na 4 śrubach, jedno na dwie i drugie na dwie. Następnie odpinamy tutaj przewody od tego. Elektryk odpinamy tylko tę gniazdko. Z przodu odpinamy dwa przewody paliwowe i tutaj oczywiście odpinamy ten przewód dolewowy, gdzie się tankuje paliwo. Więc zbiornik już jest wyciągnięty na wierzch. Tutaj na zbiorniku widzimy, jak ja tutaj uszczelniłem. Odpiąłem tą rurę, założyłem dwie opaski. Mimo że mam około 15 litrów paliwa w środku, to nic nie wyciekło tak naprawdę. Dobry sposób, żeby uniknąć wycieku paliwa. Nie było tak ciężko, pół godziny zajęło to. Jakkolwiek ten kabel zielony, który będziemy widzieć, jak położymy się pod samochód, idzie tutaj górą. Być tutaj chyba schowany nawet. On idzie tutaj do tego gniazdka i widzimy, co tu się dzieje. To jest problem. Na tym gnieździe z tej strony nie widać problemu aż tak dużego. Natomiast jak tu popatrzymy, widzimy, że jest tam wypalone delikatnie to gniazdo.
To powoduje, że czasami pompa się uruchamia, czasami nie. Typowy problem w Fordzie S-Maxie. Niestety trzeba zrzucić cały zbiornik, aby się do niego dostać, do tej pompy. Ten element to w ogóle się rusza na lewo i prawo. Nie jest stabilny, tak jak pozostałe. Te są stabilne, stoją w jednym miejscu, a ten się chwieje na lewo i prawo.
No więc to, co widzimy tutaj na zdjęciu, to jest ten zbiornik. Musimy ten zbiornik teraz z tego zbiornika wyciągnąć pompę. Aby to zrobić, musimy odkręcić tą nakrętkę. Odkręca się w lewą stronę. Zanim to zrobimy, to odpinamy wszystkie przewody elektryczne i te pozostałe. I wtedy czasami młotkiem postukać trzeba, żeby to odkręcić, bo jest dość silno przykręcone, ale jakkolwiek idzie w lewą stronę, się odkręca.
Wyciągniętą pompę. Tak to wygląda. Tutaj jest ta wtyczka i ją wyciągamy. Przy wyciąganiu, zobaczcie, ten jeden z pinów po prostu wyszedł na wierzch. Więc tutaj mamy to gniazdo. W tym gnieździe był ten pin wsadzony, wyciągnięty, który powinien być w tym. Zostawiam go tutaj, natomiast to by pasowało też wyczyścić. Aby to wyczyścić, wystarczy podważyć z tej strony plastik, a następnie pociągnąć kabel od tyłu. Więc nam wyjdzie. Przynajmniej tak to powinno działać, a wyszło. Mamy na wierzchu. Dobre czyszczenie zrobić też tego, jak i również tutaj tego wnętrza. Usunąć jakieś śmieciuchy, niepotrzebne rzeczy, które tutaj mogłyby mieć wpływ na połączenie. Ok, po przeczyszczeniu wystarczy, że włożymy z powrotem w takiej samej pozycji, jak wyciągaliśmy. Tak, i dociskamy. Widzimy, wskoczyło w swoje miejsce, tutaj też się wyrównało, więc kabel wsadzany w swoją pozycję, przygotowany do montażu. Więc robimy czyszczenie tego pina. Zapiemy go kombinerkami z jednej strony. Jeżeli macie pilnik, to bym jeszcze polecił pilnikiem.
Ok, tak to wygląda po wyczyszczeniu. I tak wygląda ten kabel, który właśnie tutaj widzimy. On idzie po całej długości, idzie właśnie do tego gniazda, gdzie jest wprowadzony cały unit z pompą paliwową i poziomem paliwa. To jest ta kostka i ten kabel, który gdzieś tam nie do końca ma najlepsze przejście prądowe, to jest ten żółty tutaj, w tym położeniu i tutaj w tym to jest ten. O, tutaj ten. Tą kostkę można też ściągnąć bardzo łatwo. Wystarczy tylko z jednej strony i z drugiej strony delikatnie podgiąć. Idzie do góry. Następnie jest taka blokada i wtedy z jednej delikatnie strony i z drugiej to wychodzi. Mamy wtedy dojście lepsze do tych połączeń. Też można jak najbardziej przeczyścić tutaj. Może delikatnie też dogiąć, żeby było lepsze połączenie, ciaśniej, żeby było. Następnie wystarczy tylko w ten sam sposób, jak wyciągaliśmy, spasować z powrotem. Dociskamy i wskakuje wszystko na swoje miejsce. Więc to jest ten kabel. Tutaj numer tego kabla, gdyby ktoś chciał kupić może oryginalny, to jest taki numer. To jest Ford. To jest Ford 2006 2.0 benzyna. A tutaj jeszcze z tej strony tylko pokażę, to wygląda w ten sposób. Tutaj akurat te dwa przewody z grubszymi pinami, one są odpowiedzialne za pracę pompy paliwa. I tak jak widzimy, żółty to akurat jest po tej stronie, czyli to byłby też te połączenie. Jakkolwiek z tej strony gniazda nie powstaje problem, z drugiej strony gniazda, z tej strony powstaje problem.
No więc tak, tutaj już zalałem klejem. Co prawda nie jest idealnie jak oryginał, ale jest stabilnie, zalałem klejem super glue. Jest teraz stabilnie. Co warto zrobić przed założeniem?
Przed ostatecznym założeniem warto miernik ze sobą wziąć, ustawić na tę opcję, gdzie jak się robi zwarcie, to daje sygnał dźwiękowy. Niech on sobie tu leży. Następnie wpinamy tą wtyczkę, ta, która będzie od góry.
Z jednej strony w gniazdku przykładamy do tego, a drugi przyciskamy tutaj przy pompie do brązowego. Jeżeli jest przejście do brązowego, jeżeli jest przejście, słyszymy dźwięk, to znaczy, że przepływ prądu jest prawidłowy. I teraz składamy cały ten element z powrotem.